Walka z koronawirusem nadal trwa. Bądźmy odpowiedzialni. Chrońmy siebie i najbliższych, aby nie stracić tego, co najcenniejsze.
Dzień dobry, Aleksandra Zielińska. Zapraszam Państwa na podsumowanie wydarzeń minionego tygodnia. Na autostradzie A jeden w miejscowości Komadzyn, gmina Kutno, w środę dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku około godziny osiemnastej trzydzieści doszło do śmiertelnego wypadku. Kierujący pojazdem Audi, jadąc autostradą A jeden pod prąd nitką w kierunku Łodzi, uderzył czołowo w pojazd ciężarowy Scania. Scania w wyniku czołowego zderzenia z osobówką przemieściła się i uderzyła w jadący tym pasem kolejny samochód ciężarowy. Kierowcy obu ciężarówek byli trzeźwi i nie odnieśli żadnych obrażeń. W wyniku wypadku śmierć na miejscu poniósł czterdziestoletni kierowca osobowego Audi. Policjanci pod nadzorem prokuratury wyjaśniają okoliczności wypadku. drugiego marca odbyły się obchody siedemdziesiątej dziewiątej rocznicy likwidacji getta w Krośniewicach, podczas których o zagładzie krośniewickich Żydów kilka słów powiedziała Aleksandra Szafrańska-Dolewska. Mieszkańcy i przedstawiciele władz samorządowych drugiego marca złożyli kwiaty pod tablicą upamiętniającą tragiczne wydarzenia związane z likwidacją krośniewickiego getta.
szesnasta możemy rozpocząć. Wszystkich, wszystkich Państwa, którzy przybyli dzisiaj pod pamiątkową tablicę poświęconą krośniewickim Żydom, serdecznie witam. Witam w imieniu Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Kutnowskiej, które wraz z partnerami, a więc Muzeum imienia Jerzego Dunin-Borkowskiego w, Kut- w Krośniewicach oraz Archiwum Państwowego w Płocku oddział w Kutnie, jest organizatorem projektu pod nazwą Przy, Przywracamy pamięć o krośniewickich Żydach. Przypomnę tylko, że projekt ten został dofinansowany przez Stowarzyszenie Żydowski Instytut Historyczny w Polsce. Natomiast patronat nad całym projektem, a więc i nad dzisiejszymi obchodami, przyjął przewodniczący Rady Miejskiej w Krośniewicach, pan Sławomir Kępisty oraz naczelny rabin Polski Michael Schudrich. Spotykamy się dzisiaj przy tej pamiątkowej tablicy, którą społeczność Krośniewic w dwa tysiące dwunastym roku postawiła, by upamiętnić mieszkańców Krośniewic pochodzenia żydowskiego. Dzisiaj, drugiego marca, jest rocznica siedemdziesiąta dziewiąta likwidacji krośniewickiego getta. Dlatego tutaj dzisiaj się spotykamy, ponieważ ogrom mieszkańców tego miasta był w getcie, a potem został wywieziony do obozu zagłady Kulmhof i tam mieszkańcy zginęli.
Z okazji Dnia Kobiet w Kutnie odbyła się konferencja prasowa z udziałem pani poseł Agnieszki Hanajczyk. Konferencja dotyczyła nowego projektu asystentki Martyny Stasiak.
Dzień dobry, szanowni państwo. W dzisiejszej konferencji biorą udział pani poseł Agnieszka Hanajczyk, adwokat pani Agata Kotwica, e, kutnowska przedsiębiorczyni pani Edyta Zahorska, e, miejska aktywistka, mieszkanka Kutna pani Ania Kosko oraz przedstawicielka młodego pokolenia Klaudia Kosko. E, w dzisiejszej konferencji opowiemy o tym dzisiejszym szczególnym dniu, Dniu Kobiet, oraz o nowej inicjatywie skierowanej do i dla kobiet. E, zapowiedziałam w styczniu projekt. E, ten projekt dotyczy Kutnowskiej Społecznej Rady Kobiet. Jest to projekt skierowany do wszystkich kobiet z miasta i z powiatu kutnowskiego. Chcemy zaktywizować kobiety do działania. Chcemy mówić głośno o tym, co można byłoby zmienić w naszym mieście i w powiecie, co byłoby warte zainicjowania jakiegoś nowego projektu. Zadania kobiet Kutnowskiej Społecznej Rady Kobiet są następujące. Będzie to monitorowanie działań miasta nad, pod kątem realizowania polityki rodzinnej, między innymi dostępności do żłobków, do żłobków, przedszkoli, a także przemocy wobec kobiet, udzielonego wsparcia. I tutaj z pomocą przyjdzie nam pani adwokat Agata Kotwica. Będziemy udzielać porad prawnych dla kobiet. Drugim zadaniem będą przede wszystkim bariery architektoniczne, aby ich nie było w naszym mieście. Przykład to wiadukt na Łąkoszynie. Jest tam bariera architektoniczna, kobiety nie mogą tam swobodnie przejść z wózkiem, dlatego chcemy jako pierwsze zadanie tutaj podjąć inicjatywę i przeciwdziałać tej barierze architektonicznej również w innych miejscach w Kutnie. Kolejnym zadaniem będą akcje charytatywne. Tutaj o akcji charytatywnej będzie więcej mowa w kwietniu. Kolejnym zadaniem będzie to, aby było więcej miejsc na wolnym powietrzu w naszym mieście, by kobiety mogły czuć się tutaj bezpiecznie, swobodnie. Chcemy też postawić na zieleń, na proklamowanie zieleni.
I jeszcze ostatnim zadaniem będą to przewijaki w parku. Jak wiemy wszyscy, dwóch mieszkańców Kutna zgłosiło taki projekt do Kutnowskiego Budżetu Obywatelskiego. Jest to zwycięski projekt, już zrealizowany. Chcemy postulować o to, aby były takie kolejne miejsca dla kobiet z dziećmi, dla młodych rodziców. Tutaj jeszcze mogę podkreślić przede wszystkim, że jest to kobieta, jest to Rada Kobiet Społeczna. Chcemy zrzeszyć różne kobiety o różnych poglądach z różnych środowisk.
ósmego marca, Święto Kobiet. Silne, wyjątkowe i wszechstronne kobiety w męskim zawodzie. Czy są lepsze od swoich kolegów? Panie się chwalą, a panowie składają życzenia. Uśmiechu.
Policjant czy policjantka?
Oczywiście, że policjantka, jestem kobietą i w pełni się nią czuję. I myślę, że żadna z nas, zakładając mundur, w żaden sposób nie traci swojej kobiecości.
Oczywiście czuję się bardziej policjantką, jak to wszyscy doskonale wiemy. Kobiety łagodzą obyczaje i tak też jest w naszej codziennej służbie podczas podejmowania interwencji.
Zdecydowanie policjantka, pomimo tego, że pracujemy w takiej formacji, gdzie no jest uprawnie, równouprawnienie, ale zdecydowanie policjantka.
Kobiety funkcjonariuszki policji już dawno przełamały występujące schematy i udowodniły, że są równie wartościowe, przydatne i pożądane w służbie w policji jak funkcjonariusze mężczyźni.
Dlaczego kobieta jest w tym lepsza?
Znaczy ja bym tak tego nie porównywała, że kobiety są lepsze od mężczyzn. Myślę, że na równi wykonujemy swoje obowiązki. Ważne, żeby podkreślić, że policjantka jest bardzo potrzebna jako kobieta w policji ze względu na swoje cechy naturalne, takie, które posiadamy, czyli taki spokój, wrażliwość, no i empatia na pewno. I co najważniejsze, bardzo dobre zorganizowanie. Bardzo często musimy połączyć dwie funkcje bycia matką i bycia policjantką, a to wymaga od nas bardzo dużego zorganizowania i profesjonalizmu.
Może nie ujęłabym tego, że lepiej, ale na pewno bardziej wczuwamy się w rolę osób pokrzywdzonych, wspieramy ich dobrym słowem, na pewno lepiej słuchamy niż mężczyźni. Jeżeli chodzi o podejmowanie interwencji, jeżeli ludzie widzą kobietę w mundurze, łagodniej podchodzą. Osoby agresywne stają się spokojniejsze, zaczynają z nami przede wszystkim rozmawiać. Interwencja schodzi na łagodniejszy tok.
Głównie z uwagi na to, że jesteśmy postrzegane jako osoby, które mają w sobie więcej empatii, a to nam bardzo pomaga w pracy z osobami dotkniętymi na przykład przemocą w rodzinie.
Kobiety funkcjonariuszki policji są bardziej staranne, sumienne, rzetelne, lepiej potrafią się zorganizować, łatwiej rozwiązują konflikty interpersonalne i osiągają często lepsze wyniki w służbie niż mężczyźni.
Nieoceniona jest rola kobiet w każdym wydziale, ale na szczególne uwzględnienie i podkreślenie zasługuje rola kobiety, która pełni służbę w Wydziale Dochodzeniowo-Śledczym, w którym prowadzimy postępowania przygotowawcze. Szczególnie satysfakcjonująco prowadzą takie postępowania kobiety, jeżeli chodzi o postępowania przeciwko wolności seksualnej i obyczajności, takie jak zgwałcenie, czy przeciwko rodzinie i opiece, takim jak znęcanie się. Kobieta z dużą dozą empatii, wyrozumienia potrafi wczuć się w rolę ofiary pokrzywdzonej przemocą czy też przestępstwem na tle seksualnym, właściwie poprowadzić przesłuchanie oraz wykonywać szereg trudnych czynności dowodowych, które rzutują później na prawidłowy bieg postępowania i potrafią doprowadzić do ustalenia sprawstwa i postawienia sprawcy w stan oskarżenia w tak ciężkich gatunkowo postępowaniach. Jesteśmy niezastąpione, też to wynika z kodeksu postępowania karnego, który przykładowo w jednym zapisie stanowi, że przeszukanie osoby i jej odzieży powinna dokonywać w miarę możliwości osoba tej samej płci. Więc jesteśmy kobiety, funkcjonariuszki na pewno bardzo potrzebne w policji.
Tatuator czy tatuatorka?
Tatuatorka, zdecydowanie.
W nocy z piątego na szóstego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku około północy dyżurny kutnowskiej jednostki otrzymał od zaniepokojonego świadka informację o mężczyźnie, który miał poruszać się Oplem, będąc prawdopodobnie pod wpływem alkoholu. Policjanci na ulicy Troczewskiego zauważyli pojazd i włączyli sygnały świetlne i dźwiękowe, chcąc zatrzymać kierowcę samochodu do kontroli drogowej. Mężczyzna na widok policyjnego radiowozu zaczął jednak uciekać. Po krótkim pościgu policjanci zatrzymali mężczyznę. Kierowca uciekający przed policjantami musi liczyć się z karą od trzech miesięcy do pięciu lat więzienia oraz bezwzględnym zakazem prowadzenia pojazdów na okres od roku do piętnastu lat. Jazda w stanie nietrzeźwości niesie za sobą nie tylko konsekwencje prawne, ale przede wszystkim ryzyko spowodowania tragicznego wypadku.
W nocy z piątego na szóstego marca około północy dyżurny kutnowskiej komendy otrzymał od świadka informację o tym, że mężczyzna poruszający się po mieście Oplem najprawdopodobniej jest pod wpływem alkoholu. Dyżurny oczywiście natychmiast skierował we wskazane miejsce patrol. Stróże prawa na ulicy Troczewskiego zauważyli ten pojazd i oczywiście włączyli sygnał świetlny dźwiękowy, aby zatrzymać kierowcę do kontroli drogowej. Niestety mężczyzna na widok policyjnego radiowozu zaczął uciekać. Kierowca Opla, no chcąc zgubić policjantów, z bardzo dużą prędkością pokonywał kolejne ulice kutnowskie i przy tym popełniał szereg wykroczeń, uszkadzając dodatkowo dwa samochody, które były zaparkowane na jednym z przyosiedlowych parkingów. W pewnym momencie się zatrzymał, mundurowi wówczas ruszyli w kierunku kierowcy. Ten jednak, widząc wysiadających policjantów, z powrotem ruszył samochodem do przodu, tym razem uderzając w radiowóz, po czym zaczął Po raz kolejny uciekać. Mundurowi oczywiście ponowili pościg za sprawcą i w rejonie ulicy Chrobrego ten mężczyzna, uderzając w barierki, zatrzymał się, wysiadł z samochodu i zaczął uciekać pieszo. Policjanci zatrzymali tego mężczyznę po krótkim pościgu pieszym. Okazało się, że piratem drogowym jest trzydziestoczteroletni obywatel Gruzji, który oczywiście został przebadany na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu, wydmuchał ponad półtora promila. I teraz oczywiście oprócz konsekwencji za jazdę na tak zwanym podwójnym gazie musi się liczyć z odpowiedzialnością za niezatrzymanie się do kontroli drogowej, co jest przestępstwem i za co grozi do pięciu lat pozbawienia wolności.
ósmego marca do okna życia w Kutnie trafiło dziecko. Powiadomione zostało pogotowie ratunkowe i sąd rodzinny. To już drugie dziecko pozostawione w oknie życia w Kutnie w ostatnich latach. Warto wyjaśnić, że okno życia to bezpieczne miejsce, w którym matka może pozostawić anonimowo swoje nowonarodzone dziecko. Okno otwiera się od zewnątrz, jest w nim zamontowane ogrzewanie i wentylacja. Po otwarciu włącza się alarm, który wzywa opiekujące się oknem osoby. Najczęściej są to zakonnice. Okna życia nie zastępują szpitali, gdzie matka może pozostawić noworodka, zrzekając się praw rodzicielskich, ale są alternatywą dla porzucenia dziecka, na przykład na śmietniku, i pozbawienia go opieki, zwłaszcza przez matki ukrywające ciążę. ósmego marca w oknie życia w Kutnie znaleziono dziecko. To druga taka sytuacja w naszym mieście. Pierwszym razem dziecko w kutnowskim oknie życia zostało znalezione pierwszego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pamiętajmy, że okno życia to bezpieczne miejsce, w którym matka może pozostawić anonimowo swoje dziecko.
Okno Życia istnieje od dwa tysiące dziewiątego roku i pieczę nad nim sprawują siostry pasjonistki Świętego Pawła od Krzyża.
Jak wygląda procedura pozostawienia dziecka w oknie życia? Czy jest się anonimowym?
Tak, taka jest zasada, że matka pozostaje anonimowa i właśnie w ten sposób bezpiecznie może pozostawić dziecko. Jaka jest procedura? Przede wszystkim taka, że najpierw my odbieramy dziecko, informujemy też odpowiednie służby, policję i służby medyczne, przyjeżdżają tutaj na miejsce, badają, oglądają dziecko, zawożą do szpitala i potem stamtąd jest już przekazywane dalej do ośrodka adopcyjnego. I, i później zależnie do rodziny zastępczej i po kilku tygodniach do rodziny adopcyjnej. Jeżeli dziecko jest chore, natomiast nie ma żadnych oznak właśnie jakiegoś pobicia, czegoś, co by mogło wskazywać na porwanie dziecka, to matka pozostaje całkowicie anonimowa i w ten sposób dziecko może szybko trafić do adopcji. Okno Życia służy temu, żeby dla tych kobiet, które przeżywają jakiekolwiek trudności, bo nie możemy ich oceniać, nie wiemy, z jakich powodów zostawiają tutaj te dzieci, tak? Może na pewno to są jakieś bardzo trudne sytuacje i przypuszczam, że taka kobieta bardzo y, mocno przeżywa też ten, tę decyzję, kiedy musi to dziecko pozostawić, ale w ten sposób daje mu szansę na to, że może trafić do dobrej rodziny, do kochającej rodziny, y, gdzie może się rozwijać, może żyć, może cieszyć się życiem, a tym samym daje również szansę dla tych rodzin, Dla tych małżeństw, które oczekują dziecka, ale tak naprawdę nie mogą mieć tego dziecka i to dziecko może stać się dla nich skarbem.
Od końcówki ubiegłego roku trwa przebudowa ulic Wybickiego i Ewy. Mieszkańcy miasta po modernizacji ulicy Wybickiego będą mogli pojechać po zupełnie odmienionej drodze. Przy jezdni pojawią się nowe miejsca parkingowe w specjalnie przygotowanych do tego zatokach. Prace budowlane w marcu znów ruszyły pełną parą, bo przez kilka ostatnich tygodni były nieco ograniczone przez warunki pogodowe. Robotnicy będą w najbliższym czasie wykonywać wspomniane zatoki. Warto przypomnieć, że ulica Ewy również będzie utwardzona. Inwestycja kosztuje około dziewięćset trzydzieści pięć tysięcy złotych. Ma zostać zakończona wraz z końcem marca. Województwo łódzkie uruchomiło regionalny interwencyjny telefon zaufania dla dzieci i młodzieży. Infolinia stanowi wsparcie i pomoc w sytuacjach kryzysowych wśród młodych ludzi. Telefon to siedemset dwadzieścia sześć sześćset jedenaście sześćset jedenaście oraz czat w aplikacji Snapchat i Messenger Pogadajmy Tutaj. Obsługiwane jest to przez siedmiu specjalistów, pedagogów, psychologów, interwentów kryzysowych i terapeutów z doświadczeniem w pracy z dziećmi i młodzieżą. Powiat Kutnowski rozdał nagrody za konkurs fotograficzny Zima w moim ogrodzie. Nagrody wręczył starosta kutnowski Daniel Kowalik oraz członek zarządu powiatu kutnowskiego Tomasz Walczewski. Zespół Szkół w Żychlinie jako jedyna placówka w powiecie kutnowskim otrzymał akredytację Narodowej Agencji Programu Erasmus plus w dwóch sektorach. Dzięki akredytacji Agencji Rozwoju Z S w Żychlinie przez pięć lat będzie dostawać pieniądze z Unii Europejskiej na zagraniczne praktyki młodzieży, akredytacja zawodowa oraz na wyjazdy edukacyjne uczniów i nauczycieli do różnych państw europejskich w celu realizacji projektów europejskich, akredytacja w dziedzinie edukacji szkolnej. W ostatnich dniach do kutnowskiego szpitala trafiły środki ochrony indywidualnej. Środki te przekazał szpitalowi wojewoda łódzki za pośrednictwem Agencji Rezerw Materiałowych. Tym razem przekazano osłony na buty, rękawiczki nitrylowe, rękawiczki sterylne, fartuchy chirurgiczne oraz czepki ochronne na łączną wartość ponad trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Zakład Ubezpieczeń Społecznych przygotowuje się do wypłaty nie tylko trzynastej, ale również czternastej emerytury. Dodatkowe roczne świadczenie zostanie wypłacone z urzędu, to znaczy, że nie trzeba będzie składać żadnego wniosku.
W poniedziałek ósmego marca prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę z dwudziestego pierwszego stycznia bieżącego roku o kolejnym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dodatkowym rocznym świadczeniu pieniężnym dla emerytów i rencistów.
Czternasta emerytura trafi do klientów zakładu wraz z wypłatami listopadowych świadczeń i będzie wynosiła tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych i osiemdziesiąt osiem groszy brutto. Czternastka będzie przysługiwała osobom, które na trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku będą miały prawo do jednego ze świadczeń długoterminowych wymienionych w ustawie, to jest między innymi do emerytury lub renty, renty socjalnej czy też świadczenia przedemerytalnego. Czternastki nie otrzymają natomiast osoby, których prawo do tych świadczeń będzie zawieszone. Pełną kwotę czternastego świadczenia otrzymają osoby, których podstawowe świadczenie nie przekracza dwóch tysięcy dziewięciuset złotych brutto. Pozostali otrzymają czternastkę pomniejszoną zgodnie z zasadą złotówka za złotówkę. Czyli na przykład, jeżeli pobierana emerytura wynosi trzy tysiące złotych, czternastka będzie przysługiwać w kwocie mniejszej o sto złotych. Dodatkowe świadczenie będzie wypłacane z urzędu, a to oznacza, że nie trzeba będzie składać żadnego wniosku w tej sprawie. Czternasta emerytura będzie podlegała opodatkowaniu i oskładkowaniu na ogólnych zasadach, niezależnie od tego, czy jest wypłacana w zbiegu ze świadczeniem opodatkowanym lub zwolnionym z podatku. Co ważne, z kwoty czternastego świadczenia nie będą dokonywane żadne potrącenia ani egzekucje. Czternasta emerytura ma zostać wypłacona dla około dziewięciu milionów stu tysięcy emerytów i rencistów. W pełnej wysokości będzie przysługiwać dla około siedmiu milionów dziewięciuset tysięcy świadczeniobiorców. Tymczasem w kwietniu emeryci, renciści i inni odbiorcy świadczeń długoterminowych otrzymają trzynastą emeryturę, której wysokość będzie wynosiła tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych i osiemdziesiąt osiem groszy brutto. Świadczenie przysługuje tutaj w pełnej wysokości, bez względu na wysokość pobieranego świadczenia podstawowego.
Zmiany czekają kutnowskich pasażerów łódzkiej kolei aglomeracyjnej. Z powodu wiosennej korekty rozkładu jazdy, która zacznie obowiązywać już czternastego marca, wiąże się to między innymi z zamknięciem dla ruchu pociągów odcinka od stacji Zgierz do stacji Kutno. W weekendy między stacjami Kutno i Ostrowy pojadą cztery pary autobusów jako uzupełnienie oferty kolejowej. Z powodu wydłużenia czasu przejazdu w godzinach porannych z Kutna do Zgierza i popołudniowych ze Zgierza do Kutna uruchomione zostaną trzy pary autobusów typu Sprinter, które pojadą inną trasą bez postojów pomiędzy Zgierzem a Kutnem. Na stacji Zgierz pasażerowie będą mieli około dziesięć minut czasu na przesiadkę z pociągów w kierunku Łodzi. Przyjazd i odjazd autobusów będzie odbywał się z dworca kolejowego.
Jacek Boczkaja i radni Łukasz Walczak oraz Mariusz Sikora spotkali się w parku nad Ochnią. Rozmawiali o utworzeniu w tym miejscu wybiegu dla psów. Radny mówi o ogrodzonym terenie o powierzchni około tysiąca pięciuset metrów kwadratowych. Znajdowałyby się na nim przeróżne zabawki i przeszkody dla psów. Oprócz tego zlokalizowano by tam kosze na psie odchody i ławki dla właścicieli czworonogów. Fundacja Pro Aperte od dwa tysiące osiemnastego zajmuje się działaniami wspomagającymi osoby, u których występują wszelkiego rodzaju nieprawidłowości rozwojowe. Celem zbiórki kilometrów dobra jest budowa Centrum Terapeutycznego w Kutnie. Wstępnym etapem budowy Centrum Terapeutycznego w Kutnie jest zakup ziemi. Pierwsze w Kutnie Centrum Terapeutyczne swoją ofertę kierować będzie przede wszystkim do dzieci i młodzieży, u których występują wszelkiego rodzaju nieprawidłowości rozwojowe, odmienny wariant rozwojowy, dysfunkcje i niepełnosprawności. W Centrum Terapeutycznym będą mieścić się sale terapeutyczno-rehabilitacyjne wraz z basenem, przedszkole, szkoła podstawowa dla dzieci z autyzmem oraz sala zabaw dla dzieci niepełnosprawnych.
Kilometry Dobra to ogólnopolska akcja, w którą po raz kolejny włącza się Fundacja Pro Aperte. Ta akcja została zapoczątkowana przez Roberta Kawałko z Polskiego Instytutu Filantropii i tak jak mówiłam, my już drugi raz angażujemy się w tę akcję. W zeszłym roku podczas siódmej edycji również się w nią zaangażowaliśmy. Teraz to już nasz drugi raz. W akcji biorą udział organizacje pozarządowe, organizacje pożytku publicznego z całej Polski są wybierane, ale mimo tego, że jest to akcja ogólnopolska, mieszkańcy, lokalna społeczność może wspomóc właśnie lokalną fundację, dlatego że kilometry dobra, które uda nam się zebrać, będą wspierały właśnie nasze działania. Nazwa Kilometry Dobra wzięła się stąd, że czterdzieści cztery ułożone obok siebie złotówki dają metr. I w ten sposób kwotę zebraną potrafimy przeliczyć na kilometry dobroci, którą w ten sposób udało nam się uczynić. Tegoroczna edycja odbywa się w stu procentach w internecie. Jest to taka wyjątkowa edycja online, ale przewidzieliśmy w takiej formule również wiele bardzo ciekawych i atrakcyjnych działań. Myślę, że każdy znajdzie dla siebie coś i będzie mógł wybrać formę wsparcia, która będzie dla niego najbardziej adekwatna, w którą będzie chciał się zaangażować. Liczymy na Waszą pomoc, ponieważ w zeszłym roku okazaliście nam ogromną hojność. W ramach Kilometrów Dobra jako fundacja będziemy prowadzić licytację. Na Facebooku można już znaleźć grupę, która nazywa się To tu licytujemy dla Fundacji Pro Aperte. Zachęcamy wszystkich do dodawania przedmiotów. Może macie coś w domu, co zbywa, a komuś może jeszcze posłużyć i może się przydać I przede wszystkim można w ten sposób uczynić dobro. W każdy czwartek o godzinie czternastej zapraszamy na transmisję na żywo na naszym facebookowym profilu. Tam zobaczycie wielu różnych gości, którzy zdecydowali się okazać serce Fundacji Pro Aperte i dzieciom w spektrum autyzmu, którymi zajmujemy się na co dzień. Dlatego śledźcie bardzo uważnie. Tam również będziemy informować o wszystkich dodatkowych działaniach w ramach Kilometrów Dobra. Kilometry Dobra wystartowały z początkiem marca i aż do końca maja będzie można tę inicjatywę wesprzeć, do czego bardzo zachęcamy. Jeszcze raz dziękujemy Wam za hojność w zeszłym roku i liczymy na jeszcze więcej, dlatego że nasz cel jest bardzo duży. Chcemy w Kutnie stworzyć centrum terapii, w którym dzieci otrzymają pomoc i będą mogły uporać się ze swoimi trudnościami. Dlatego potrzebujemy milionów, potrzebujemy wielu, wielu kilometrów dobra płynącego z Waszych serc. Dziękujemy z góry i liczymy na Was bardzo mocno.
W zeszłym roku w Kilometrach Dobra zebraliśmy trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych, co przełożyło się na siedemdziesiąt cztery godziny terapii indywidualnej dla dzieci.
Zatem zachęcamy, zapraszamy Was do wsparcia akcji Kilometry Dobra. Wszystko znajdziecie na stronie internetowej Kilometry Dobra, a jednocześnie na stronie facebookowej naszej fundacji. Tam będzie się dużo działo, więc serdecznie zapraszamy. A co ważne, istotne, widzimy się w każdy czwartek przez najbliższe trzy miesiące. Pozdrawiamy!
Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa apeluje o niewypalanie traw. Przypominamy, że wypalanie jest niezgodne z prawem. Grożą za to surowe sankcje karne oraz cofnięcie dopłat wypłacanych przez A R I M R. W kinie Kutnowskiego Domu Kultury od dwunastego do siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzinie piętnastej trzydzieści Co w duszy gra. To opowieść o sensie życia i relacjach, jakie między sobą nawiązujemy. Historia o tym, dlaczego ludzkie życie jest wspaniałe i jak odnaleźć odpowiedzi na niektóre spośród najważniejszych życiowych pytań. Bilety już w sprzedaży. Na dziś to wszystko. Zapraszamy za tydzień i zachęcamy do oglądania oferty programowej Telewizji Kutno.
Walka z koronawirusem nadal trwa. Bądźmy odpowiedzialni. Chrońmy siebie i najbliższych, aby nie stracić tego, co najcenniejsze.